Let me try to respond to that. I very much disagree with this analogy.
Znaczy ja się bardzo nie zgadzam z tą analogią.
I think there is one situation where you have private citizens, people in their homes,
Mamy jedną sytuację, gdzie mamy zwyczajnych obywateli, ludzi, którzy mają tam posesję, dom.
and being attacked, and then they are responding to a certain situation. They are acting in some form and they cause harm to the other person. And then in a trial, they raise the necessity defense.
I oni jakoś reagują na sytuację, w której są atakowani, przychodzi ktoś i atakuje ich, oni jakoś tam reagują, dopuszczają się jakiegoś czynu i w sytuacji, kiedy przed sądem zeznają, powołują się na stan wyższej konieczności.
And self-defense is a legitimate defense, and many people were found not guilty because they acted in a self-defense.
I działanie w stanie wyższej konieczności w ramach, znaczy działanie w obronie własnej w stanie wyższej konieczności to jest bardzo dobra droga obrony. W wielu przypadkach, w wielu sprawach osoby oskarżane były z tej odpowiedzialności zwalniane w końcu.
But it's a different situation when you have a government which has, in a democratic society, the monopoly over the use of force
No, ale to jest inna sytuacja, kiedy mamy do czynienia z rządem, ze społeczeństwem i z aparatem państwowym, który ma monopol na użycie środków przymusu.
and has limits on how to use force and in what situations to use force.
I ma ograniczenia co do stosowania siły, rozwiązań siłowych, gdzie, kiedy i jak.
So if we believe in the same democratic process or values, then you would agree with me that a democratic government or authority would not resort to acts of violence just because there are some threat out there not necessarily been materialized to the situation that you are describing on a person who is coming to intrude into your house.
Jeżeli wierzymy w ten sam proces demokratyczny i wyznajemy te same wartości demokratyczne, to pewno się państwo, czy pan ze mną zgodzi, panowie, czy pan ze mną zgodzi, że to jest inna sytuacja i nie ma tutaj mowy o tym, że państwo używa środków przymusu w sytuacji bezpośredniego zagrożenia, które występuje w przypadku wejścia na posesję dwóch ludzi. Tak?
I think there were regimes in the past that justified the use of torture and the use of war and aggression in the name of protecting national security. And we know those regimes very well.
Były w historii takie reżimy państwowe, które powoływały się na Na konieczność ochrony własnych obywateli, własnego terytorium, własnego bezpieczeństwa i dopuszczały w związku z tym działania agresorskie, wojenne i tak dalej. Znamy wszyscy te reżimy.
The experience of history, historical experience has been, is that act of torture has been so barbaric and brutal that do not fit a democratic society.
I historia nam podpowiada, że tortura jako zjawisko jest czymś tak brutalnym, czymś tak nieludzkim, że po prostu nie pasuje do demokracji.
And there are other means that has to be taken, has to be used, that are not, they are, that are consistent with the same values that we all agree and we need to protect. And that's why the Convention Against Torture and the definition of torture has to do with this kind of situation where there are people in government custody. You are not talking about situations where people are private citizens. That's why the definition of torture does not address the situation of private instances or private citizens. It's more about mainly people who are acting on behalf of an authority or a government.
I są inne środki, które należy rozważyć w demokracji i to są środki, które tej demokracji bardziej, <clears throat> które do tej demokracji bardziej przystają i powinny być stosowane <clears throat> jako narzędzia skuteczne. I dlatego właśnie konwencja zakazująca tortur i dlatego definicja <clears throat> mówiąca o tym, czym jest tortura, odnosi się do sytuacji, w której tortura to jest akt realizowany przez czynnik państwowy, a więc przez władzę, nie przez obywatela, zwykłego człowieka wobec drugiego zwykłego człowieka, tylko mówimy tutaj o sytuacjach, kiedy z mocy władzy ktoś torturuje w imieniu państwa taką osobę i w imieniu tego państwa próbuje torturą coś wymusić.
Another last point is that if we follow your rationale that torture would be justified, then why it would not be justified in a situation where you have someone who committed a crime, and not a terrorism crime, is a suspect, and you want to deal with the just general crime across in the society. If you agree that now because the terrorism is a national threat, then maybe tomorrow there will be gangsters in your society that you think that, well, I have to resort to the same kinds of acts to do that. So where do you draw the limits of where you would use torture or not?
I jeszcze jakby nawiązując do pana logiki i toku myślowego, chciałbym zapytać, no jak to jest, czy użycie tortury w sytuacjach W sytuacjach zagrożenia dla bezpieczeństwa kraju jest uzasadnione, a już użycie tortury, by wymusić zeznania w sytuacji pospolitego czy po prostu przestępstwa, tak, ściganego na gruncie prawa karnego, już tortura już taką techniką dostępną nie jest. Inaczej mówiąc, jeżeli dzisiaj terroryzm jest takim wielkim zagrożeniem, to może się okazać, że gangi czy jakieś inne ugrupowania przestępcze będą takim zagrożeniem wielkim jutro i będziemy chcieli przesunąć, tak? Gdzie jest granica?
Yeah.
Ja mam prośbę.
So in simple, the acts of torture would be just as corrupting as using force by the police officer in the street.
Znaczy to będzie no, tego typu
And just to complete that, because there is a trust in the government that the government is acting on behalf of the people, and I think you use those terms and this term, this analysis that we are trusted as government officials by the people to respect their rights and to act within the law. So if we resort to torture and violence, then you are not acting on unless the people have made it clear that you are not anymore a democratic society. You want to go back to the regime where torture would be justified.
stosowanie tortur byłoby analogiczne, czy przypominałoby użycie siły i środków przymusu na zasadzie powszechnego zjawiska przez policję na ulicach przeciwko obywatelom. Powoływał się pan często na to, że władza jest emanacją społeczeństwa i że to społeczeństwo daje władzy i przez to poszczególnym jej organom pewne kompetencje, by wykonywała pewne zadania w imieniu tego, <clears throat> przepraszam, tego społeczeństwa. No więc pytanie, czy społeczeństwo by chciało dopuszczać tortury, dopuszczać tego typu zachowania. No oczywiście zawsze możemy od społeczeństwa się odsunąć i przejść w kierunku historycznie znanego w przeszłości.
Bardzo dziękuję za ten komentarz. Zanim przejdziemy do dyskusji w szerszym gronie, chciałabym poprosić jeszcze o wypowiedź panią Halinę Borkowską, przewodniczącą Rady Fundacji, która musi opuścić nasze seminarium i dlatego chciałabym poprosić, żeby zabrała głos teraz.
Thank you very much for this comment. Before we go to the broader discussion, I should like to give the floor to Halina Borkowska, head of the Foundation's Council.